Hej, tu Karolina. Wydaje mi się, że po raz pierwszy w historii witam Was z dworu i nie wliczam tutaj moich <laughs> nieudanych prób sprzed paru lat. W każdym razie dzisiaj mam dla Was kolejny foodbook, czy też film z rodzaju co jadłam w ciągu dnia. Dla tych, którzy nie są na bieżąco, ja staram się odżywiać zgodnie z nisko przetworzoną dietą roślinną. Nie nazywam tego pełnym weganizmem, ponieważ tak jak za chwilę zobaczycie, codziennie rano piję herbatę z cytryną i miodem. Zapraszam Was serdecznie do oglądania.
Tak naprawdę tuż po przebudzeniu zaczynam dzień od szklanki wody mineralnej, ale potem czas na ciepłą, nie gorącą wodę z dodatkiem cytryny i miodu. Miód, którego ja używam, jest to zawsze miód z domowej pasieki, specjalnie przywożony, także mam tutaj kontrolę nad tym, z jakiego źródła on pochodzi. Tego dnia na śniadanie zjadłam kaszę jaglaną na słodko z dodatkiem mleka orzechowego, dużą ilością cynamonu, wiórków kokosowych i suszonych fig. Jeśli chodzi o lunch, to jest to mój ulubiony zestaw, czyli po prostu pyszna zupa. Moja mama przygotowała ten krem z buraka, który był lekko pikantny, a jednocześnie słodkawy, naprawdę przepyszny. Jeśli chcecie, to mogę zrobić film, w którym po prostu pokażę Wam, jak przygotować taką klasyczną zupę krem. Do tego zjadłam jeszcze porcję ugotowanego kalafiora, którego maczałam w sosie sojowym i całość posypałam siemieniem lnianym. Na popołudniową przekąskę wybrałam 3 wafle ryżowe z domowym dżemem. Przygotowałam go z truskawek, syropu klonowego i nasion chia. Podlinkuję Wam u dołu przepis, jest naprawdę bardzo prosty i nie ma w nim 3 <laughs> kg cukru. Na obiad ugotowałam, a raczej usmażyłam placki z ziemniaków puree z dodatkiem zielonego groszku, ugotowanej marchewki, podsmażonej cebuli, do tego brokuł z bułką tartą na oleju kokosowym i zjadłam 2 porcje albo i 3 porcje. <laughs>
Dziękuję Wam bardzo za oglądanie dzisiejszego filmu. Jeżeli Wam się podobał, to standardowo dajcie mu łapki w górę, napiszcie coś miłego w komentarzach i subskrybujcie mój kanał. Jeżeli lubicie foodbooki, koniecznie dajcie mi o tym znać, bo ja uwielbiam je dla Was przygotowywać. A my widzimy się już za tydzień. Jak zawsze w piątek o 16:00 z nowym filmem. Pa, pa!